Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie przegląd prasy LEGO z października dwa tysiące dwudziestego. Jako pierwsze będzie LEGO Ninjago w cenie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Następnie LEGO City również za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. LEGO Star Wars w tej samej półce cenowej. Drugi numer nowości LEGO Marvel Avengers w tej samej cenie. I jako ostatni, ale nie najgorszy, LEGO Explorer numer czwarty za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli brać pod uwagę ilość dodatków, najwięcej dostaniemy w tym miesiącu razem z LEGO Ninjago. Otrzymujemy saszetkę naklejek z nowej serii LEGO Ninjago Legacy, figurkę Kaja wraz z płonącym kontrolerem, a także album na nowe naklejki. Jest ich dosyć sporo, bo aż dwieście osiemdziesiąt sześć. Zajrzyjmy szybko do magazynu, zobaczmy, co znajdziemy w środku. A w środku, tak jak zazwyczaj, łamigłówki, quizy, komiks, na środku dwa plakaty, gra planszowa, prace czytelników, konkurs i zapowiedź kolejnego numeru. Ukaże się on trzeciego listopada, a wraz z nim otrzymamy figurkę Richiego na latającej deskorolce. Tak oto prezentuje się nasza figurka Kaja z ognistym kontrolerem. Tors figurki jest zadrukowany, podobnie jak i nóżki. Na plecach także mamy nadruk. Na główce mamy dwa nadruki. Z jednej strony jakby smutny, zdziwiony, na drugiej skupienie w cyfrowych goglach. Broń naszego ninja jest ciekawym dodatkiem, nie ze względu na płomienie, lecz na kontroler, który jest rzadkim i ciekawym elementem.
Wraz z LEGO City otrzymujemy także saszetkę z naklejkami i figurkę prywatnego detektywa Piotrka Pytona wraz z jego motocyklem. W magazynie standardowa zawartość, komiks, instrukcja składania motocykla, plakat, quizy, konkursy. Na końcu zapowiedź kolejnego numeru, który ukaże się szóstego listopada i będzie zawierał dodatek w postaci Duke'a Detaina z ekwipunkiem z serialu LEGO City Adventures. A tak prezentuje się oto nasz detektyw. Nadruk niestety ma tylko na torsie z przodu i z tyłu. Głowa z jednym wyrazem twarzy. Bryła motocykla jest taka sama jak ta w polibagu z rowerem kurierskim Monkie Kida, różni się tylko kolorystycznie. Z magazynem LEGO Star Wars otrzymujemy saszetkę z naklejkami, limitowaną kartę oraz myśliwiec T E I Dagger. Szybki przegląd magazynu, bez zaskoczeń, zawartość podobna jak w poprzednich magazynach. I na ostatniej stronie zapowiedź kolejnego numeru, który ukaże się już dziesiątego listopada i będzie zawierał figurkę Luke'a Skywalkera z mieczem świetlnym i blasterem. Model myśliwca jakoś specjalnie nie powala, bardziej przydatny będzie jako dawca części, aniżeli model do postawienia na półce czy zabawy.
Z magazynem LEGO Avengers otrzymujemy figurkę Ironmana. A w magazynie Misja dla Ironmana, Labirynt, reklama nowego numeru LEGO Ninjago Legacy, który będzie dostępny od dwudziestego drugiego października. Dalej komiks, na środku jak zwykle plakat, dalsza część komiksu, no i zapowiedź kolejnego numeru, na który niestety musimy poczekać do siedemnastego grudnia, a w nim Kapitan Marvel. I jeszcze karty z superbohaterami do wycięcia. A tak prezentuje się figurka Ironmana po złożeniu. Fajnie zadrukowany przód i plecki. Pod zadrukowanym hełmem mamy dwa wyrazy twarzy. Jeden to zwykła twarz Tony'ego Starka, na drugim mamy uruchomiony interfejs Jarvisa. W saszetce znalazł się jeden dodatkowy element, transparentna beczka. W magazynie LEGO Explorer otrzymujemy polibag z żabą do złożenia. Tytuł numeru to Wyprawa do lasu deszczowego. W środku nie znajdziemy jak w poprzednich pozycjach komiksu, a ciekawe informacje i zabawy kreatywne. Na ostatniej stronie instrukcja, jak złożyć żabę, która jest dodatkiem. Z tyłu magazynu mamy zapowiedź kolejnego numeru, którym dodatkiem będzie lądownik księżycowy. W sprzedaży będzie dostępny od siedemnastego listopada. Tak prezentuje się żaba po złożeniu. Według mnie jest to najciekawszy z dodatków, które oferują październikowe wydania magazynów. Nie tylko pod względem elementów, ale i także samą konstrukcję. Wszystkie kończyny są ruchome, można ustawiać ją w różnych pozach.
Na pewno nie trafi ona od razu na elementy, przez jakiś czas zostanie w złożonej formie. Znalazły się tu także trzy elementy dodatkowe. Technikowy łącznik, płaski groszek i płytka jeden na jeden. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i do zobaczenia. Cześć!